Witam serdecznie w pierwszym dniu 2024 roku. Życzę Wam z tej okazji wszystkiego najlepszego, samych sukcesów i tego, co sobie tylko zażyczycie w życiu prywatnym i w życiu służbowym, że tak powiem. Także naprawdę samych sukcesów i samych osiągnięć, zero minusów. Dzisiaj, w dzisiejszym szkoleniu właściwie, chciałbym Wam przedstawić tutorial, w którym pokażę, jak wykonać efekt HDR w portrecie. O ile wiemy, że wysoka dynamika polega na złożeniu kilku zdjęć, w których są partie, odpowiednie partie oświetlone dobrze, bo HDR, jeżeli robimy zdjęcia w jakimś słabym, właściwie wszędzie, no matryca nie zawsze oddaje nam tonacje, które chcemy uzyskać, rozpiętość tonalną całego zdjęcia. Dlatego potrzebujemy właśnie złożyć takiego HDR-a, który pokaże nam i ciemne, i jasne partie obrazu. Tutaj no, nie będzie to składanie z kilku zdjęć, a będzie wykorzystanie jednego zdjęcia, które po prostu zedytujemy i wykonamy taki pseudo HDR. Sprawdza się to dosyć ciekawie właśnie na portrecikach. Można też wykorzystać to, jeżeli ktoś robi samochody, samoloty, tego typu rzeczy, ponieważ bardzo fajnie tam są uwypuklone te elementy takie, które są odbijane, czyli jakieś metaliczne, jak i coś pozaginanego, gdzie mamy dużo światłocienia. Dlatego można to wykorzystać, do wielu innych zastosowań niż tylko portret. Ale nie przedłużając, a i jeszcze wcześniej, bo już chyba kilka filmów po kolei nie mówiłem, żeby zasubskrybować mój kanał i wcisnąć dzwoneczek. I będziecie powiadamiani o wszystkich filmach na moim kanale, o wszystkich tutorialach i tym związanych z tym rzeczach. Ok, teraz wskakujemy do Photoshopa i pokazuję, jak zrobić pseudo efekt HDR.
Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Pierwszymi krokami, jakie wykonamy, będzie stworzenie podstawy do dalszych prac, do dalszych edycji, czyli warstwy, na których będziemy później pracowali. Robimy Ctrl J dla systemów Windowsa, Command J dla systemów macowskich. Powoduje to stworzenie nowej warstwy. I teraz klikamy na niej prawym klawiszem myszy i konwertujemy na obiekt inteligentny. Jeśli mamy już tą warstwę jako obiekt inteligentny, to jeszcze raz dwukrotnie ją kopiujemy, czyli dwukrotnie wciskamy Ctrl Command J. Jak widzicie, mamy teraz trzy warstwy i trzy jako obiekty inteligentne. Zależy nam na tym, żeby dalej je jakoś usystematyzować, czyli klikam na drugą i na pierwszą. Wpierw kliknę na drugą, wciskam klawisz Shift, klikam na pierwszą. Jak widzicie, zaszarzenie tych dwóch warstw oznacza, że obie są wybrane. Zjeżdżam na dół, klikam na tą ikonkę katalogu i tworzę grupę, w której mamy te dwie warstwy. Wyłączę na razie warstwę górną, będziemy pracowali na tych dwóch. Przechodzę do najwyższej z warstw w grupie i w tym momencie zmieniam jej rodzaj z normal na światło jaskrawe. Jeśli to już zrobiliśmy, przechodzę do warstw wypełnienia i wybieram invert, czyli odwróć. Tutaj mamy taką ikonkę, która przypasuje nam tą warstwę odwróć do naszej warstwy tutaj pod nią tylko i wyłącznie, nie będzie się tyczyła reszty, dlatego to klikniemy. Jak widzicie, ikonka tu nas informuje, że warstwa wypełnienia tyczy się tylko tej warstwy pod nią. Zamknę to okno i w tej chwili nasz obraz wygląda mniej więcej tak jak teraz. Ale jeżeli klikniemy na grupę i rodzaj grupy zmienimy na nakładkę, już mamy ładny widok tego wszystkiego. Wróćmy jeszcze do tej warstwy, na której pracowaliśmy, czyli górna. I teraz przejdziemy do menu filtr, wybierzemy rozmycie i rozmycie powierzchniowe.
Tutaj jako ustawienia promień na 50, druga opcja na 15. Klikam OK i mamy już, jeżeli zobaczycie, dosyć ciekawie to zrobione. Następnie przejdziemy do warstwy dolnej, czyli tej jeszcze nieruszonej z naszym zdjęciem. I tutaj jeszcze raz przejdziemy do menu filtr, ale wybierzemy galerię filtrów. Tutaj w opcji zniekształcenia mamy coś takiego jak zmiękczona poświata. Wybieramy tą opcję i dostajemy trzy suwaki, którymi możemy cokolwiek zedytować, czyli zmiękczona poświata, wartość blasku i wielkość czyszczenia. I tutaj pierwszy suwak na 0, drugi na 2, trzeci na 20. Robimy OK. I w tej chwili mamy gotowe już te rzeczy edycyjne w grupie pierwszej. Teraz przejdziemy do warstwy tej wyłączonej, aktywujemy ją, od razu automatycznie zakryła ona nam wszystko, ale nad tym będziemy dalej pracowali. Wciskamy jeszcze raz na dole ikonkę stworzenia grupy. Jak widzicie, stworzyliśmy grupę, ale nie ma w niej tej warstwy. Dlatego łapię i jak widzicie, jeżeli pojawiają się dwie kreseczki, tak jak teraz, to przeniosę to nad grupę, a jeżeli jedna kreseczka, jak w tej chwili, czyli właściwie całe obramowanie tej grupy, to znaczy, że wrzucę tą warstwę do tej grupy. I teraz puszczam i jak widzicie, jeżeli zamknę, to już ładnie nasza warstwa jest umieszczona w grupie drugiej. Klikamy na tą warstwę, przechodzę na dół do warstw wypełnienia i wybieram czarno-biały. Oczywiście zaznaczam ikonkę, żeby ta warstwa tyczyła się tylko naszej tutaj tej warstwy pod nią i wyłączam. Na razie z tym nic nie będziemy robili. Jeszcze raz przechodzę do warstw wypełnienia i wybieram odwróć. I robię tak samo jak to było wcześniej, czyli żeby się tyczyło to tylko tej jednej warstwy. OK. Jeszcze raz kliknę na tą warstwę, przejdę do menu filtr, rozmycie i tym razem wybiorę rozmycie gaussowskie. Tutaj promień 30 będzie to można w każdej chwili zmienić. Klikam OK, no i nic nie widzimy.
Trzeba zmienić rodzaj warstwy, czyli przechodzimy na to, rodzaj grupy, przepraszam, przechodzimy na tą grupę najwyższą i zmieniamy jej wartość na oczywiście nakładkę. I zobaczcie, co w tej chwili dostaliśmy. Zdjęcie przed i zdjęcie po. W tej chwili mamy strasznie mocny ten efekt, ale oczywiście można go zniwelować poprzez krycie. Czyli zmniejszamy krycie i mamy już, jeżeli damy, zobaczcie, bardzo ciekawy efekt ten HDR tutaj, te wszystkie elementy takie świecące nam uwypukla, światło cienie ma nam uwypukla i jest wszystko fajnie. Jeżeli byśmy chcieli coś zmienić, to możemy, skoro jest to obiekt inteligentny, kliknąć na przykład tutaj na rozmycie gaussowskie i jak zobaczycie, ja tak maksymalnie przejadę w jedną stronę, co nam się zmienia na obrazie i tak samo jeżeli damy w drugą stronę, także są pewne zmiany. Dlatego pozostanę mniej więcej w tym, co było. Zrobię OK i tak samo możemy rozwinąć tą warstwę czarno-białe, czyli jak klikniemy dwukrotnie na tą ikonkę, możemy suwakami, jak już wiecie, dostosowywać sobie pewne kolory do tych potrzeb, które chcemy, żeby nam tutaj dobrze działało. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że film się podobał i przyda się Wam, nie mówię cały czas, ale w pewnych elementach, w pewnych okresach, w pewnych sytuacjach na pewno można wykorzystać ten efekt i poprawić troszeczkę odbiór swojego zdjęcia. Jak widzieliście, można fajnie wyciągnąć z cienia elementy, które tam zostają, plus jeszcze podciągnąć swoje zdjęcie do takich lepszego wyglądu właściwie. I tutaj przychodzi z pomocą właśnie ta technika, którą pokazałem. Oczywiście możecie wykonać z tego akcję i nie będziecie musieli tego kombinować i jakoś przetwarzać ręcznie za każdym razem. Dlatego zachęcam do stworzenia akcji. Oczywiście dla patronów akcja będzie dostępna. I nie pozostaje mi nic innego, jak pożegnać się z Wami i jeszcze raz życzyć wszystkiego dobrego w nowym 2024 roku. Cześć!